Cześć, z tej strony Aret Brawl Stars i dzisiaj robimy opening, żeby trafić Jacky. Jest nowy update, no i zobaczcie, jest nowa postać Jacky. No to otwieramy, dobra. Proszę, żeby była nowa postać Jacky. No chcę. Dobra. Może w tych... Jest! Trafiła mi się nowa postać! Yeah! Jest, mam tą w końcu Jacky. Jej, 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 jej. Dobra, możemy sobie już sobie otworzyć. A w ogóle y, mam gadżet do osiem bita, jakbyście nie wiedzieli, bo sobie kupiłem. E, przed chwilą sobie kupiłem gadżet do osiem bita. Byście nie wiedzieli. E, wiecie, czekajcie, lon, y, gadżet. E, nie da się wypróbować gadżetów, a szkoda. Dobra, w sumie big boxy możemy sobie jeszcze otworzyć. O, dlanki. W ogóle może jutro sobie kupię skin na tego. Masz troszkę Daryla. No, bo będzie jutro. O! Czekajcie, zrobię sobie jeszcze tego skin to dla Emz. No i... Co? No pa!